12 maja, Starówka, dawny rynek żydowski. Tu mamy taką fontannę, pomnik. Legenda głosi, bo w Koninie urodził się 4 marca 1883 roku Juliusz Fromm, wynalazca prezerwatywy, niemiecki chemik, który wyemigrował do Londynu, gdzie 12 maja 1945 roku zmarł. No i dzisiaj właśnie jest jego rocznica śmierci. I legenda głosi, że oto ta fontanna to jest jakby pomnikiem na jego cześć. A tak naprawdę jest to po prostu jakby odzwierciedlenie słupa milowego w Koninie. Ładna, fajnie w nocy podświetlona. To moja maszyna i taka ciekawostka z Konina, że Konin ma też znanych ludzi, wielkich wynalazców, no, którzy jego wynalazek zmienił ludzkość. Pozdrawiam.